Dżaneta, ściągniesz czapkę?
Nie wiem.
Ale obieciałaś. Mhm.
No ściągnę później, ale to będzie pierwszy i ostatni raz.
A kiedy?
Najpierw musisz mi obiecać, że przez tydzień nie będziesz kablował mamie.
Dżaneta, ale ja nie wytrzymam. Ile to jest tydzień?
Ty nie możesz być ze mną w teamie, tylko zawsze z mamą?
Z tobą się nie opłaca, bo ty nigdy nie masz kasy.
Bo wydaję na siebie?
No właśnie, a mama wydaje na mnie.
Nie wiem dlaczego.
Bo jestem mały i słodki. No ściągniesz czapkę, obiecuję, że nie będę się śmiał.
Też bym chciała zobaczyć.
Angela też obiecuje.
Ale śmiesznie wyglądasz.
Wyglądasz jak pudel sąsiadki.